siedemset cztery trzysta cztery dwieście cztery. Jeszcze dwa pytania w rundzie błyskawicznej. Jeszcze czekam na dwa krótkie pytania. siedemset cztery trzysta cztery dwieście cztery. Renata Brzezińska czeka na wiele pytań. Dwa ostatnie, dwa ostatnie krótkie pytania. Najszybsza, najszybsza runda w Kosmice T V. Magdalena Liwińska. Dzień dobry, witam, proszę o imię i o pytanie.
Dzień dobry, mam na imię Marek i się chciałem dowiedzieć na temat mojego zdrowia.
I co pytamy, panie Marku? O zdrowie, tak?
Proszę?
O zdrowie to ogólnie, tak?
O zdrowie, o zdrowie, tak.
Mhm.
Tak, tak.
Proszę pana, tutaj widać, że wszystko w miarę w porządku, z tym, że system kostny i proszę uważać na, na układ trawienny, ponieważ układ trawienny u pana nie jest najmocniejszy i oczywiście z nerwami ma pan chyba dość duże problemy.
No dokładnie tak jest.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia i dużo zdrowia.